Trzeci ogólnopolski i europejski zlot poszukiwaczy bitwy pod Koronowem. Rys historyczny tego wydarzenia przedstawiłem Wam w poprzednim odcinku ze zlotu, tu Wam się gdzieś u góry wyświetla. A ja jak co roku w miejscowości Wilcze, już po odprawie, już po odebraniu pakietu startowego, udajemy się na pole i zaczynamy ryć w piachu. W tym roku ma być niby chłodniej jak w zeszłym, bo w zeszłym było trzydzieści trzy stopnie, a w tym roku tylko trzydzieści jeden. <laughs> Przeszliśmy kilometr i przerwa. Wszyscy już wykończeni.
Ja to bym dalej szedł.
A, bo to się
To się
Tylko wy jesteście
nagrywa.
nagrywa.
leszcze.
Nie, ale jeszcze tylko chcę zawiązać te buty, kurwa. Ja albo dwa metry za.
Iskry idą!
Daj już spokój, co?
Kurwa, co to?
Daj już spokój.
<laughs> Zobacz, jaki ostry.
Dzisiejsze takie dźwięki są kurwa wkurwiające.
<laughs> Trzeba było wczoraj spać, a nie.
Głowa boli.
O, my do trzeciej nie spali.
O, widać?
O.
Nie widać, ale ludzi kupa.
Kupa, brzydkie słowo.
Myślisz, że zbanują za kupę?
<laughs> Tak, za kupę cię zbanują.
<laughs> Ale kupa ludzi może być.
Panie YouTube, proszę zbanować go.
O, jaki wiaterek fajny.
Nie wiem, ja jeszcze nie czuję.
Pobij trochę, proszę. Oni już odpoczynek mają, już się zmęczyli.
O, tu już jest odpoczynek.
Taktyczne, zimne, zimne?
E, tu się chyba będzie za bardzo wszystko wzbudzać, nawet nie, nie, nie będzie można tego wykrywacza
Chyba też.
Ja idę na zimne, chodź.
dostroić.
Ja też, pod płotki, ja nie pod płotki.
Ale to będzie chyba, Rafał, tak jak ci mówiłem, my w tym roku nie poszukamy za dużo.
Ale fajnie cię poznać, tak?
<laughs> No, Tomek.
A propos Krzysiek jestem. Tomek. No zobaczysz, jak przyleci.
Panie zwierzaku!
On ma.
On pije, to już nie wolno.
Nie leź tam.
O, kupa roboty od rana. Kupa roboty.
Pato.
Z starym.
Tygryska, czekaj, bo ja koronowy szukam.
No tak, starać.
Idziemy?
On znowu nagrywa?
Nie.
Proszę mnie nie nagrywać!
Ale
Alkoholików z nas robi. Ryba ma.
chodźcie, idziemy, bo mi się chce siku.
Mi też. Ja idę tam pod krzoki aż.
Idź za drzewo.
Daj, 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 daj.
Piesiu.
Już się wzbudza.
Chodź, misiu.
Dobra, kawaleria, idziemy.
Idziemy.
Za siedzenie wam nie płacą. Co tu jest nawłączane? Ale wszystkich słyszę, nie?
Co ty nie powiesz?
No. Długo jeszcze?
To się kameruje.
Co, przeszło tu dwieście osób? Jest? Jest. Dwa grosze.
Musi być.
Aj, mi to już to rzucił.
Dobra, jest pierwszy sygnał. Taki średni, bo żelazny, ale jak wiadomo, tutaj trzeba większe żelazo też kopać. Jak Stachu, co znalazłeś?
Łuskę znalazłem.
Poka.
Makarony.
Makarony.
Kena.
Kena. Polmo to kena.
O, jest.
No jest. Ora, po obiedzie już tam pójdziemy. Tu.
Nie, ja tam nie idę po obiedzie. Po obiedzie to będę te progi z twojej frontery robił. <laughs>
Po obiedzie pójdziemy na górę śmierci, która w zeszłym roku mnie prawie zabiła.
Jo, zawał mało nie dostać.
Do, ja już miałem zawał. <laughs> Pierwszy miałem jak wchodziłem, drugi jak schodziłem. Jest złoto?
Ej, kurwa. Będzie stary gwóźdź.
Tak, gwóźdź.
Nie wiem, czy go nie...
Stary, bo kwadratowy.
Kwadratowy i to jest całkiem inny kształt i kolor.
Rafał, mam prezent dla ciebie i dla siebie. Dla ciebie w kapelusz.
Proszę z tym do mnie nie podchodzić nawet.
Włóż. I druga dziura.
Kurde. A to e, drugi mój.
No jest wiary trochę, nie gadaj, Majka.
Już się uśmiechnął chociaż trochę do filmu.
Ja się uśmiecham cały czas.
On jest cały czas uśmiechnięty. <laughs>
Daj mi...
Pipawę.
Nie, jest kotlet jakiś. Kotlet. Złom. To będziemy smarować masło.
Będziemy, będziemy sterować masło. Ale tylko pół bułki, bo jest pół noża.
Gdzie? Ćwiartka bułki.
<laughs> Ćwiartka bułki. Sto? To. Śmieciuch. Ale pierwszy kolorowy sygnał. Towarzysze od doli niedoli zarządzili przerwę, więc chodzimy z pola. O matko bosko, ale tu się źle idzie. Czekajcie! Dobra.
Faktura?
Słyszałem, tylko nikogo z bractwa tu chyba na razie nie ma.
Tu jaki parking?
No tak, normalnie mówię, pod...
Pod sklepem.
podchodzisz, bierzesz i idziesz.
Oj.
O, tu jaka patologia się rozgrywa.
To wszystko twoje? Dobra. No. To jak ty się tam przecież tam?
Idziesz?
Powodzenia. Darz dół.
Co masz dobrego?
Żurek z kiełbasą, nawet dwie dostałem.
Nawet dwie, ja dostałem jedną. Poprzednie odcinki takie detektorystyczno-historyczne. A z tego to się pomału taki imprezowy robi. Aha.
To koguty ściągnę, bo jeszcze zostały koguty na, na dachu, nie? Tych nie wiem, wielkie rozróbka.
A ty do niego na podwórko poszedłeś, żeby cię zawieźć, czy bo on tak wyglądał?
Nie, koło sklepu był, nie?
Aha.
Mówię, panie, już mam w tamtą stronę, no spoko, nie?
No wszystko wskazuje na to, że ich wątek detektorystyczny w tym odcinku będzie. Druga tura poszukiwań. Ekipę się nie chciało przyjść. Mówią, że są zmęczeni, że słońce, ale wiadomo, to już są starsi ludzie. Rafał to już jest człowiek na emeryturze, także no ja się jemu nie dziwię. Swoje lata też ma. Nie może tyle na tym słońcu. A ja się wybrałem. Wybrałem się na pole, w którym w zeszłym roku też chodziłem i było pusto. Jak na razie też jest pusto. I gorąco. Jak w piekle. Jak u diabła. No i pierwszy sygnał. Śruba. Przechodzi w żelazo. A co to przechodzi w żelazo? Ząb od kojbaja. Ząb od headeru kojbaja. Gwóźdź. Oh, ale lapsior. Wielka zębatka z jakiejś przekładni. Kawo żelastwo. Rzymski pierścień. Na palec od stopy. Co to jest? Coś opanierowanego, czy to jakiś żużel chyba? Jakiś żużel. Sygnał jak dzwon. I to kolorowy. I to nie głęboko. Jest kopnięty. Proszę, mili państwo, ja już widzę pieniążek. Nie wiem, czy widzi, wy, wy widzicie. No, dziesięć, dziesięć fenoli.
czterdziesty szósty. Tu są dopiero cuda. Otwieram moneciarkę. Wkładam te dziesięć fenoli. Patrzę, a to jest guzik gaciek, który znalazłem tutaj rok temu na zlocie. Dokładnie nawet na tym polu. I grosze. Ile to było? pięć groszy międzywojenne, które też znalazłem tutaj na pierwszym zlocie. Kawał historii w tej moneciarce. Muszę sobie to jakoś poukładać. Pierwszy zlot, drugi zlot, trzeci zlot. Jest dorobek, co? Co to to? Co to to jest? Śmieć. Ciepło. Ale powiem wam, z roku na rok coraz mniej tych kolorowych sygnałów. I ogólnie sygnałów. Co prawda tam żelazo jakieś jeszcze większe wychodzi, ale kolorki zbieramy wszystkie. Idę na drugą stronę, na drugie pole zobaczyć. Tu jest posłucha straszna. Nie ma co. Upał daje się już we znaki. Już mnie trochę głowa pobolewa. Więc najwyższa pora zejść z pola i jechać na wycieczkę, jak w zeszłym roku, do Dino. Okąpany, wypachniony. W sumie nastał duży skok czasowy, bo jak widzicie jest już ciemno, ale to dlatego, że się standardowo zasiedziałem. W ogóle mój kochany Rafałek zaniemógł. Nagram to. Jak się zgodzi, to to upublicznię, a jak nie, to nie. Uuu, jaką słodko drzema. Uuu. Niech śpi. Zgłodnieje, to wstanie. Bebem. Idę zanieść kamerę. Także jak coś, do zobaczenia rano. B.
The next day.
Już dziesiąta. Ta niedziela taka strasznie leniwa, bo wstałem o siódmej, ogarnąłem się, zjadłem śniadanko i dalej się położyłem. Na pole raczej na sto procent już nie idę, bo jak według mnie nie ma po co. Sam gnój. Sam gnój. Buty to po jakiejś błotnej pielgrzymce tak wyglądają. No i wszystko co dobre szybko się kończy. Kolejny zlot w Wilcze za nami. Ja zrobię sobie małą pauzę po drodze, żeby trochę rozprostować nogi, trochę odsapnąć od tego upału. No i się z wami niestety już żegnać. Niestety, jak było widać, nic ciekawego nie udało mi się znaleźć, ale to chyba w takich zlotach nie o znajdki chodzi. Nie chodzi o to, co pole dało, co kto znalazł, a o to, żeby się spotkać, poznać, pogadać, wypić piwko, no ewentualnie siedem. Także z tego miejsca podziękowania dla Stowarzyszenia Bractwo za wspaniałą imprezę i podziękowania dla wspaniałej ekipy, która z roku na rok jest większa. Już rezerwuję sobie czas na przyszły rok, na kolejny zlot. Dzięki bardzo, do następnego. Cześć.